Media Forum Rozwój Lokalny to innowacyjny program szkoleń dziennikarzy lokalnych z całej Polski.
Nasze szkolenie jest wyjątkowe co najmniej z trzech powodów. Po pierwsze dlatego, że będąc dedykowane dziennikarzom lokalnym, jest stale z nimi konsultowane i ulepszane. Po drugie dlatego, że udało nam się zebrać najlepszych dziennikarzy, także tych, którzy się specjalizują w mediach lokalnych. Po trzecie dlatego, że jest całkowicie bezpłatne.
Realizowany przez Fundację Media Forum jest elementem programu Pro Publico Bono Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności. Działamy na rzecz rozwoju zawodowego dziennikarzy mediów lokalnych i integracji tego środowiska, wierząc, że przyczyni się to do wzmocnienia kapitału społecznego w Polsce.
Za każdym razem, kiedy spotykam się z uczestnikami zajęć, jestem pełen dla nich uznania, bo są autorami własnych artykułów, edytorami, wydawcami, korektorami, a jednocześnie zdobywają reklamy dla swoich portali i wykonują masę innych obowiązków. I borykając się z tymi wszystkimi problemami i ograniczeniami, wciąż gotowi są to robić.
Nasi wykładowcy to najlepsi wielokrotnie nagradzani w Polsce i za granicą dziennikarze mediów ogólnopolskich i lokalnych, a także eksperci w dziedzinie prawa i cyfryzacji mediów. Reportażu uczy u nas Ewa Ewart, wybitna dokumentalistka związana przez lata z B B C i T V N dwadzieścia cztery.
Czuję wręcz, powiedziałabym, pewien rodzaj obowiązku dzielić się z tym ogromnym doświadczeniem, który przyszło mi zebrać do tej pory.
Sztuki wywiadu Magdalena Rigamonti, autorka dziesiątek wywiadów i książek, a dziennikarstwa śledczego Andrzej Andrysiak, ekspert i praktyk na lokalnym rynku medialnym.
Żeby zrobić dobre medium lokalne, trzeba przede wszystkim odwagi, ponieważ na poziomie lokalnym praca z dziennikarzami i kontrola władzy jest bardzo blisko.
Dotychczas przeszkoliliśmy dwieście pięćdziesiąt osób reprezentujących redakcje prasowe, portale, radiostacje i telewizje z całej Polski.
Mogę nauczyć się wiele ciekawych, nowych rzeczy i na pewno pomoże mi to w pracy, którą wykonuję w mediach lokalnych.
Stworzyliśmy i stale uzupełniamy bogatą bazę multimedialnych materiałów edukacyjnych. Uruchomiliśmy też dyżur poradnictwa prawnego wspierającego lokalnych dziennikarzy. Tu mogą skonsultować swoje sprawy, a także dostać szybką i fachową pomoc. Projekt sprawdził się też jako miejsce integracji środowiska dziennikarskiego. Po zakończonym kursie większość dziennikarzy utrzymuje kontakt tak z Media Forum, jak i innymi uczestnikami szkolenia.
Wszystkie te spotkania pomogą mi trochę zdobyć nowe doświadczenia, ale także rozwinąć się nie tylko jako dziennikarz, ale także generalnie jako człowiek.
Bardzo dużo z tych szkoleń wynoszę i, i mam nadzieję przekazywać to także moim koleżankom i kolegom z moich redakcji.